Dzień dobry wieczór, witam w kolejnym odcinku z gry S C P Terror Hunt. Dawno nie było odcinka z tej gry, ale to głównie nie dlatego, nie dlatego, że przestałem w nią grać, ale po prostu dlatego, że ostatnimi czasy mamy mało czasu. Dlatego no, nagrywane były gry, które y, albo po prostu szybciej mi się nagrywało, albo zwyczajnie y, tak wyszło. Nie mam pojęcia, gdzie się znajduję. Wiem tylko, że mam S W Navigatora, który przecież który działa pewnie na baterię. Ta. A też jest tak, on jest taki fajny. Tutaj możemy zobaczyć, że tutaj jest przejście tylko takie w jedną stronę. Że, że przejście się tu kończy. A, proszę bardzo. Całkiem niezły ten S V Navigator. I tutaj jest całkiem, to jest koniec. Tu byliśmy na sto procent. Ta, to jest, no, to jest nasz obraz. Dobra. Co w ogóle, jakie mamy karty? Mam kartę... Nie, gdzie jest karta? Tu jest karta pewnie. W wallecie. Mam kartę pierwszego poziomu. Okej. sześć, osiem, dziewięć. Która karta? Czy ta karta nie, a ta karta pierwszego? Też nie. Czyli tutaj karta pierwszego... Czy tu potrzebujemy jeszcze wyższego poziomu karty? Okej. Okay. <clears throat> Co dalej? Wyrobimy sobie może. Nie zamykam tych drzwi, co prawda, ale... A niech będzie. No raczej mnie nie zabije mrugacz. Mam taką nadzieję. Czy to mogę otworzyć kartą? Nie, jeszcze nie. Czyli jeszcze wyższy poziom potrzebuję. Do otwarcia tego oto tutaj przejścia. Wow, aha, to jest... Oj, co ja zrobiłem w ogóle? Co ja, nie wiem, nie wiem, co ja zrobiłem, przepraszam. To jest... Mrugnąłem, kiedy był przy mnie mrugacz. Taka głupota, będę musiał się przyzwyczaić znowu do tego, do tej gry. Trzeba będzie się przyzwyczaić. He? Ja myślałem, że tego. No, daj sobie spokój, mrugacz. Pyk. Pyk. Super. To oczywiście tego jesteśmy znowu w poprzedniej strefie, ale musimy znaleźć coś, co zrobić z tą kartą. Będę testował na różnych przejściach, na przykład tutaj też jest to przejście takie.
Tutaj o, Light Testing Chamber. No jeszcze nie, jeszcze za niski poziom, dozwolę, jeszcze za niski poziom. Posiadamy. A przejście graniczne? Ono się tutaj znajduje, nie? Jeszcze nie, jeszcze nie. Tu może wejdziemy. Tak, okej. Ale tutaj tylko apteczka, niestety, no trudno. Tak, apteczka, to apteczka też się zawsze może przydać do czegoś. Chociaż nie wiem, do czego może mi się apteczka przydać. Raczej będę się starał nie dostawać obrażeń. Tu nie otworzę. Tu są biura, te biura były otwarte, nie? Tak, te biura, te, te biura są otwarte. O, tu może wejdziemy. Okej, da, da, da się, da się wejść. Ale kodu nie znamy, co? Surveillance Room, to chyba tam będzie plaga, nie? Dobra, musiałem sobie wysmarkać nos. Tutaj kodu nie znamy. Chyba nie znamy, czekajcie. A to? Tego nie możemy użyć w ten sposób, nie? Nie. To musimy jakiś kod wpisać. Tutaj zamknięte jest? Nie, nie zamknięte. To ja może zamknę. I zobaczmy, jakie mam kody. Yy, tu kod. Tu kodu nie ma. Tutaj było tego. Chyba już użyliśmy, ale trzy zero zero pięć. Tu możemy zobaczyć trzy zero. Nie ma nawet. A tu jest zero, ok. trzy. No. trzy zero zero pięć. Nie. Ten kod tu nie wejdzie. Jeszcze to był ten, co użyliśmy kiedyś. Mogę spróbować. O kurczę. sto sześć. W końcu się pojawił. Nie jestem z tego powodu akurat. Oj, chyba nie uciekniemy. O kurde, jak on wygląda dziwnie. No niestety, nie ma szans, żeby uciec w ten sposób, jak tak zrobiliśmy dziwnie. Wow, jesteśmy w... Co to świecie? Co tam? Coś się zmieniło? Nie. Okej, możemy zapisać grę. Co to jest? O! Chyba tak jakby nas mniej wygina. A nie. Okej, idziemy. Jakiś tu... Okej. Jest i sto sześć. Okej. Chyba nas zabija, co? Tak mi się wydaje. No niestety.
Śmierć? Śmierć. Okej. Okay. Jeszcze raz. Może właśnie, może właśnie nie. Znajdziemy jakieś wyjście, mi się wydaje. To jest całkiem ciekawe ten świat sto sześć, taki inny troszeczkę jest. Ciekawi mnie też, gdzie, gdzie nas zrespi. Okej. Teraz widzimy całkiem ładnie ogólnie. <laughs> Poprawił nam się obraz, widok. Czy to jest... Znowu to jest to samo miejsce. Chyba że ja muszę schodzić po prostu, no. Jest taka, istnieje taka szansa. A, zeskoczył na mnie. To super akurat. Gdzie jest to tata? Tu, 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 tu pójdziemy tutaj w takim razie, nie wiem. Czy nie idę przypadkiem znowu do tego samego miejsca? Okej, nie, jestem gdzie indziej, jestem gdzie indziej. To jest chyba to miejsce, ta. I teraz to się powinno zaraz zamknąć, ta. Ciekawe, czy tu, czy, ciekawe, czy tu będzie na nas czekał. Jest tutaj, to jest jakby ina-, nieco inaczej zrobione. O! Zobaczymy ten, zobaczymy ten samolocik stąd. Wow! Chyba to chyba jest... Chyba coś nie działa tutaj, ewidentnie. Tak mi się wydaje. Bo tutaj takie ten samo, ten samo, ten samolot wygląda strasznie dziwnie. W ogóle jest jakieś inne rzeczy się dzieją. Jakieś klocki tego, gigantyczne czarne klocki na niebie. Nie wiem, o co z tym chodzi. A, chyba że ogólnie bazowo może chodzi o to, że musimy się chować pod tymi deskami, kiedy to le-, leci. Ale nie wiem. Przeszliśmy sobie. Prawie że, bo już jest, jesteśmy na wyjściu wręcz. Okej. O, czyli to po prostu są takie miejsca, gdzie można się schować. Oj. I czy tu jest wyjście? Nie. Yy, to jak? To, to, co, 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 co teraz? Oszukało mnie. Czekajcie chwilę. Czemu to nie ma wyjścia?
A wiecie co? Zróbmy sobie tak. Dajmy sobie flya i zobaczmy, co to jest. Jak stąd można uciec? Bo tutaj... No weź. My chyba w ogóle umieramy. Możemy sobie... O, to small first aid. Tam jest jakiś first aid. Możemy sobie użyć first aida. O. Okej. Tutaj, tutaj, dobra, dobra. Pyk i tutaj wyjdziemy sobie. Możemy sobie zapisać w tej grze, w tym, tym miejscu. Bo też powinniśmy móc, móc wyjść. Okej. Uciekliśmy. Robimy sobie od razu first aida, bo... Bo mocnie nas zranił. Wow. Dobra. O kurczę, patrzcie, co to znaczy. Co? Czwórka. A jedynko byśmy tu nie weszli, patrzcie, a ta czwórka leżała. To to, że daliśmy się złapać, to było chyba najlepsze, co mogliśmy zrobić. Okej, co to ja biorę? Jakiś kubek to nie. To mi się wydaje, że jakiś S C P może być, jakiś niebezpieczny. Mamy kartę poziomu czwartego. A trzeciego też co możemy wziąć. Bo to i tak. Oj, wziąłem... Wczytaj, wczytaj, wczytaj. Nie chciałem brać tego. Chcę wziąć tru, trójkę, tak. Syringe, i tak dalej. Tego nie potrzebuję, baterię mogę sobie wziąć. Wow. No i to oczywiście tutaj. I pyk. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Okej, czy to jest jakby... Wow. Research storage? Co to jest za miejsce? Wow, gdzie my jesteśmy w ogóle? My jesteśmy chyba w jakimś, nie wiem, heavy containment? Co to jest za miejsce? No nie wiem. Ale wygląda ciekawie. I przy okazji weźmy sobie status. Status. Kurczę. Us. Jak tam H P? Show me my H P. Jestem teraz zraniony.
Okej, teraz jak to tam status? A nie wiem, czy coś się zmieniło, szczerze powiedziawszy. Chyba dalej jestem ranny. Tak mi się wydaje. Dobra. Jeszcze taki to był, jeszcze taki. Kod był jeden znowu. trzy zero zero pięć. Niestety nie. siedem jeden sześć trzy, nie wiem. Dobra, nie, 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 nie. Nieważne. Tu i tak nie znajdę kodu poprawnego. No to jest chyba heavy containment, mi się wydaje. Tak to wygląda. Znowu ty. Przecież przed chwilą uciekłem z twojego wymiaru. Dobra, próbujemy. Jak się da, to będzie ciekawie. Wow. Dobra. Teraz. Co jest? Tam jest sto szóstka do... sto... No nie. Co ja teraz mam zrobić? No nie wierzę. Teraz ja tego... Dobra. Udało się. Wow, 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 wow. Pojedziemy sobie, nie wiem, co, nie wiem, nie wiem. Aha, bo teraz, dobra, dobra, teraz wracamy do normalnego świata. Na naszą poprzednią mapę. Tą oryginalną. Ta, dobra. Jesteśmy w, w świecie normalnym. Nie. Nie, tak, dobrze, dobrze. No i gites. Udało nam się przeżyć spotkanie ze sto szóstką. Udało nam się zdobyć kartę poziomu czwartego. Także no same plusy. Same plusy, tak naprawdę. Minusów brak. A mnie irytują te lagi w tym, w tym budy-, w tym pomieszczeniu. To nie wiem, czemu tak akurat laguje. To jakieś takie dziwne, dziwne, dziwne miejsce po prostu. O, teraz możemy na przykład wejść tutaj. To jest ten walony manekin. Ta, on się będzie zaraz z nami pojawiał. Pyk, pyk. Może ty. Ciekawe, czy się może pojawić za nami?
A chyba nie może. On chyba się, on chyba przez to, że tu jest blokada taka, to on się za, za nami nie może po-, pojawić. A tam nic nie było, więc bez różnicy. Teraz by mi się przydała faktycznie ta apteczka jakaś znowu. Bo jednak jestem zrajon-, zraniony. Ale szkoda, że to wszystko zaczęło się pojawiać. Było tak fajnie, było tak miło. To nie da rady, nie? To nie da rady, no. E, dobra, co to jest takiego? To w ogóle nawet nie wiem, co, co tu jest. To jest sto, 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 tysiąc pięćset S C P? Bardzo możliwe. Że tam jest S C P pięćset po prostu. Tutaj sobie pójdziemy, znowu wrócimy. O, musimy iść w inną stronę po prostu, tu nic nie ma. I tyle. Śluza oczywiście standardowo. O, proszę bardzo, to już jest. Tutaj chyba była potrzebna karta, tak mi się wydaje. Zobaczmy, tu mi się wydaje, że była. A nie, tu ręka była potrzebna, nie? Ta. Bo nie to. Nie. To była potrzebna jakaś ręka. Chyba ręka. Przynajmniej w zwykłym S C P takie, tu były ręce potrzebne. Odcięte ręce były potrzebne, żeby otwierać te drzwi. No nie mamy na razie takiej, więc no trudno. Nasze ulubione miejsce. To jest, tutaj byliśmy, tutaj jest ta piłeczka, która nic nie robi. Mam nadzieję, że uda mi się szybko znowu tego sto, sto sześć kiedyś tam zamknąć. Fajnie by było. I fajnie by też było znaleźć apteczkę. To byłoby na pewno... To jest oczywiście początek gry, ale tutaj... A nie, to ogólnie na początku gry nic nie ma kompletnie. Tutaj widzę, że nigdy nic nie ma. Wiem, że gdzieś tutaj były te półeczki jakieś z S C P-kami. Jak mnie, się, jak mnie sto sześć dorwał. Gdzie ja szedłem wtedy? O, tutaj możemy sobie przejść już teraz. Tylko to jest... Hmm, dobra.
Co za karta? Fy, poziomu trzeciego. Panie i panowie, ja mam kartę poziomu czwartego. To wasz poziom trzeci, to, to, to mi wiecie, nic mi nie robi, ja nie chcę nawet, nie chcę tego. E. Ulepszarka? Nie byłem, nie byłem, nie, nie byłem wcześniej w ulepszarce? Nie, zamknij, zamknij. To jest wejście do ulepszarki, a to znaczy to jakieś... A, to są, patrzcie. Co to jest? Cup of green tea. Okej. Zjadłem sobie. No dobra. W ogóle jaka karta była potrzebna do ulepszarki na przykład? Pierwszego dalej bym nie otworzył. Trzeciego bym otw- otworzył. Kurde, co? Co gra, to inna ulepszarka, nie? Tyle baterii, a w ogóle nie ma, nie ma nic do leczenia. No ja nie mogę. Mogę sobie lepszyć tą gaz maskę. To jest super. Cześć, jak mam I N O, to mogę zrobić heavy gas mask. To ja nie wiem, ja chyba nie chcę heavy gas mask. Czekajcie. Yy, dajcie chwilę. A po sumie, na ten odcinek to byłoby na tyle. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, tam widzimy się w następnych odcinkach, no i cześć.